Cześć kochani, witam bardzo serdecznie, Wasz Soul Voice. Zapraszam do odsłuchania drugiej części horoskopu dietetycznego dla baranów. Porozmawiamy teraz o diecie, o witaminach i minerałach, które są potrzebne właśnie Wam, kochane barany. Ze względu na specyficzne choroby, schorzenia i narażone na nie partie ciała oraz narządy, barany powinny odpowiednio komponować swoją dietę. Oprócz niezbędnych do życia człowieka składników pokarmowych, należy zwrócić szczególną uwagę na te elementy, które mogłyby zapobiec wielu typowym dla baranów dolegliwościom. W codziennym jadłospisie nie może zabraknąć w szczególności następujących składników odżywczych. Mam tu na myśli cynk, selen, wapń, potas, magnez, mangan oraz witamina A, witamina B jeden, B dwa, B sześć, B jedenaście i B dwanaście oraz tak zwane witaminy C, E, P i witamina P P. Z kolei minerały to między innymi cynk. Cynk, kochani, wchodzi w skład ponad dwustu enzymów w organizmie człowieka i jest niezbędny do prawidłowej przemiany białek, węglowodanów oraz kwasów nukleinowych. Bierze on udział w odczuwaniu smaku i zapachu. Zapewnia nam prawidłową czynność prostaty i narządów rozrodczych. Przyspiesza również gojenie się ran, a także korzystnie wpływa na sprawność umysłową. Cynk wspomaga leczenie takich chorób jak zapalenia stawów, choroby prostaty oraz choroby weneryczne. Produkty bogate w cynk to przede wszystkim mięso, sery podpoduszkowe, fasola, groch, kasza gryczana, orzechy oraz przetwory zbożowe. Zalecanie dzienne spożycia dawki dla dorosłego człowieka to trzynaście do szesnastu miligramów. Kolejnym ważnym elementem waszej diety powinien być selen, o którym też zapominacie. Działa on w połączeniu z witaminą E i wraz z nią zapobiega i opóźnia starzenie się komórek. Bierze również udział w eliminacji wolnych rodników, czyli substancji, które powodują powstawanie nowotworów oraz metali ciężkich. Wzmacnia odporność organizmu, zapobiega stłuszczeniu wątroby, powstawaniu stanów zapalnych stawów, zawałom i udarom mózgu. Pierwiastek ten wpływa bardzo dobrze na skórę, czyniąc ją sprężystą i elastyczną. Stosowany zewnętrznie działa przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo, a także zmniejsza łupież. Źródłem selenu są produkty takie jak podroby, drób, Oprócz tego ryby, żółtka jaj, mleko, kiełki pszenicy, cebula czy też otręby. Nie ustalono zalecanej dziennej dawki spożycia tego pierwiastka, ale przyjmuje się, że mniej więcej od zero przecinek zero pięć do zero przecinek siedem miligramów na dobę. Z kolei wapń, kochane barany, stanowi podstawowy składnik kości i zębów. Jest on niezbędny do prawidłowego funkcjonowania waszego układu nerwowego i mięśniowego, pracy serca oraz przebiegu procesów krzepnięcia krwi. Ma działanie przeciwalergiczne, przeciwzapalne, zmniejszające przepuszczalność błon komórkowych oraz naczyń. Wapń generalnie łagodzi dolegliwości menstruacyjne, takie jak bolące i obfite miesiączki. Produkty bogate w wapń to przede wszystkim sery podpuszkowe, mleko, napoje lecznicze, sery twarogowe, napoje mleczne, jarmuż, fasola. Zalecane spożycie dziennej dawki dla osób dorosłych to dziewięćset miligramów. Z kolei potas, moi drodzy, razem z sodem jest niezbędny w organizmie do utrzymania prawidłowej gospodarki wodnej, równowagi kwasowo-zasadowej, ciśnienia osmotycznego krwi oraz prawidłowego rytmu serca. Dieta zbyt bogata w sód powoduje spadek stężenia potasu i wzrost ciśnienia tętniczego krwi. Pierwiastek ten potrzebny jest do utrzymania prawidłowej kurczliwości mięśni oraz przewodnictwa tkanki nerwowej. Potas powoduje obniżenie ciśnienia krwi, poprawia dotlenienie mózgu oraz pomaga w leczeniu alergii. Produkty bogate w potas to przede wszystkim rośliny strączkowe. Ale nie tylko, mogą być również orzechy, ziemniaki, niektóre ryby, banany, porzeczki, mięso jak ziarna zbóż również. Zalecane dzienne spożycie dla osoby dorosłej to około trzy i pół tysiąca miligramów. Magnez. Pierwiastek ten jest niezbędnym składnikiem do budowy waszych kości i zębów, kochane barany, o czym powinniście już wiedzieć. Wchodzi również w skład tkanki mięśniowej i nerwowej. Bierze udział w metabolizmie lipidów i termoregulacji. W połączeniu z wapniem działa przeciwdepresyjnie i przeciwstresowo. W dużych dawkach ma właściwości przeczyszczające. Bogate źródło tego pierwiastka to przede wszystkim kasza gryczana, groch, fasola, orzeszki, czekolada gorzka, płatki kukurydziane i płatki zbożowe. Zalecenia spożywania dziennego to od trzystu do trzystu siedemdziesięciu miligramów dla osoby dorosłej. Następnym ważnym pierwiastkiem jest tak zwany mangan. Mangan jako pierwiastek Jest niezbędnym aktywatorem systemów enzymatycznych, szczególnie tych, które uczestniczą w procesach wytwarzania elementów tkanki łącznej. Jest składnikiem enzymów chroniących tkanki przed uszkodzeniami przez wolne rodniki, powodujące nowotwory. Od niego zależy magazynowanie glukozy w wątrobie oraz prawidłowe wzrastanie kości oraz funkcjonowanie waszego układu nerwowego. Pomaga on również zwalczyć zmęczenie, poprawia pamięć oraz obniża pobudliwość nerwową. Łagodzi objawy astmy, cukrzycy, schizofrenii i bezpłodności. Bogatym źródłem tego pierwiastka są orzechy, produkty zbożowe z pełnego ziarna, czarne jagody, fasola, groch, czekolada oraz herbata. Zalecenia dzienne to przede wszystkim dwa do pięciu miligramów dla osoby dorosłej. A teraz, moje kochane barany, przedstawię Wam witaminy, które są niezbędne do Waszego funkcjonowania w bardzo dobrym samopoczuciu. Przede wszystkim, kochani, witamina A. Witamina A, rozpuszczalna w tłuszczach, niezbędna w procesach syntezy białek, tłuszczów i hormonów tarczycy, a także wzrostu i prawidłowego funkcjonowania narządu wzroku. Witamina ta zwiększa odporność Waszego organizmu na infekcje i jest potrzebna do prawidłowego funkcjonowania narządów wewnętrznych. Zapobiega ona także powstawaniu niektórych nowotworów. Ma istotny wpływ na Waszą skórę i paznokcie, wspomaga leczenie chorób prostaty, wenerycznych, zapalenia stawów oraz dolegliwości menstruacyjnych. Produkty, które są obfite w witaminę A, to głównie ry-, e, produkty tłuszczowe rybne i oleje, masło, wątroba wołowa, marchew oraz śledzie i makrele. Zalecane dzienne spożycie witaminy A wynosi od zero przecinek cztery do jednego przecinek dwa miligrama. Kochani, te witaminy i pierwiastki są dla Was naprawdę szczególne i nie może ich zabraknąć w Waszej diecie. Kolejną ważną witaminą dla Waszego znaku zodiaku jest B jeden. Należy pamiętać, że B jeden jest składnikiem enzymów, bierze udział w procesach oddychania komórkowego i przemiany węglowodanów. Korzystnie B jeden wpływa na system nerwowy, mięśniowy, sprawność umysłową czy też czynności serca. Niedobory z kolei prowadzą do zaburzeń funkcjonowania układu nerwowego, obniżenia wydzielania soku żołądkowego, no i do zaburzeń trawienia. Witamina ta nie jest gromadzona w organizmie, dlatego należy stale uzupełniać jej zapasy. W największych ilościach występuje w następujących produktach, jak soja, drożdże, mięso wieprzowe, kasza gryczana, kalafior, yy, brokuły. Zalecane dzienne spożycie B jeden to jeden przecinek siedem do dwa przecinek dwa miligrama. Kolejną ważną witaminą z grupy B jest witamina B dwa.
B dwa bierze udział, kochani, w procesach utleniania i redukcji. Wchodzi w skład enzymów oddechowych. Razem z witaminą A ma istotny wpływ na stan błon śluzowych dróg oddechowych waszych i przede wszystkim waszego przewodu pokarmowego. Jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Uważa się również, że witamina ta pobudza porost włosów. Niedobór z kolei powoduje hamowanie wzrostu, pogorszenie wzroku, zawroty głowy oraz bezsenność. Najwięcej witaminy B dwa znajduje się w produktach takich jak drożdże, mleko w proszku, makrela, ser biały, jajo, cielęcina, nasiona strączkowate suche, mleko czy też ryby. Zalecana dawka dzienna to zero przecinek osiem do dwóch i pół miligrama. Kolejną już trzecią witaminą z grupy B jest witamina B sześć. B sześć, kochani, jest niezbędna do prawidłowej przemiany białek, tłuszczów i węglowodanów w organizmie. Bierze ona udział w wytwarzaniu przeciwciał krwinek czerwonych. Łagodzi wasze stresy oraz objawy napięcia przedmiesiączkowego. Jest również niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Niedobory tej witaminy mogą powodować zapalenia skóry i stany zapalne w okolicy warg i na języku. Produkty bogate w witaminę B sześć to przede wszystkim drożdże, wołowina, nasiona strączkowe, marchew, ziemniaki oraz banany. Zalecenia dzienne spożywania to około dwa do trzech miligramów. No i kochani, ostatnia witaminka z grupy B to witamina B jedenaście. B jedenaście bowiem jest specyficzna, ponieważ zwana inaczej jest kwasem foliowym. Ma działanie krwiotwórcze. Jest niezbędnym składnikiem do syntezy kwasów D N A i R N A, które z kolei są niezbędne do prawidłowego wzrastania i podziału wszystkich komórek organizmu. Bierze także udział w przemianach aminokwasów. Wpływa na prawidłowe funkcjonowanie przewodu pokarmowego, no i narządów płciowych. Działa korzystnie na stan waszej skóry, waszych włosów oraz waszych paznokci. Większe zapotrzebowania na tę witaminę występują u ludzi pijących dużo alkoholu, palących tytoń oraz u kobiet stosujących doustne środki antykoncepcyjne oraz w schorzeniach wątroby. Produkty bogate w kwas foliowy to między innymi wątroba, otręby pszenne, szpinak, brukselka oraz szparagi czy też bób i kalafior. Z tej grupy została nam jeszcze B dwanaście. Bierze udział w metabolizmie białek, tłuszczów i węglowodanów. Zapobiega ona powstawaniu niedokrwistości złośliwej, uspokaja, poprawia koncentrację oraz zdolności lepszego uczenia się i zapamiętywania. Odgrywa również dużą rolę ta witamina przy zapobieganiu i leczeniu załamań nerwicowych, czyli nerwowych. Źródłem tej witaminy jest wątroba, nerki, ostrygi, żółtka jaj um, oraz żółte sery. Zalecenia dzienne to dwa do pięciu mikrogramów. Zostawiłam na koniec witaminę wszystkim znaną i najbardziej przeze mnie kochaną. Nawet się zrymowało. Jest to witamina C. Witamina C to, kochani, związek o właściwościach silnie redukujących, co chciałam Wam przypomnieć, dzięki czemu przeciwdziała procesom zainicjowanym przez wolne rodniki, między innymi nowotworowym, co jest bardzo, bardzo ważne i nie możecie o tym zapomnieć. Wzmacnia odporność Waszego organizmu na infekcje, zapobiega różnego rodzaju przeziębieniom, a także e, tworzeniu zakrzepów w żyłach, co jest bardzo, bardzo istotne. Wchodzi w skład wielu enzymów. Ma właściwości przyspieszenia gojenia ran, dziąseł i zębów, ma również wpływ na tworzenie się kolagenu. Niedobór witaminy powoduje nasilające się krwawienia z dziąseł, nosa i skóry, obniża odporność organizmu i ogólnie powoduje zmęczenie. Bogate źródła w witaminę C to przede wszystkim owoce dzikiej róży, czarna porzeczka, papryka, pietruszki nać, brokuły, truskawki, grejpfruty czy też cytryny i pomarańcze. Należy pamiętać o tym, że witamina C jest bardzo wrażliwa na wysoką temperaturę, która powoduje jej rozpad, dlatego zaleca się spożywanie surowych warzyw oraz owoców lekko blanszowanych, czyli wrzucanych do wrzątku przez parę minut i wyciąganych. Witamina C nie jest kumulowana w organizmie, dlatego musicie ją dostarczać bardzo często i w bardzo dużych ilościach. Jej zapotrzebowanie dzienne wynosi od pięćdziesięciu do stu miligramów na dobę, ale ja uważam, że powinno się przyjmować znacznie więcej, aż żeby nasycić organizm, ponieważ wszystkie zbędne jej ilości zostaną wydalane z moczem, więc nie ma jakichkolwiek, kochani, problemów. Kolejna ważna witamina to jest witamina E. Witamina E wykazuje działania przeciwmiażdżycowe, co jest bardzo istotne i o tym powiemy sobie w trzecim odcinku, ponieważ już kończy się mój czas. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na trzecią część, kochani. Do usłyszonka. Pa, pa, cześć!